Program webPOS jest przeznaczony do obsługi procesów sprzedaży detalicznej. Dostępny jest na większość platform systemowych, wśród nich na urządzenia działające pod kontrolą systemu macOS z procesorami w architekturze Intel. W celu zainstalowania programu webPOS uruchom na urządzeniu przeglądarkę internetową. Z reguły będzie to Safari lub Google Chrome. Wejdź na stronę webpos kropka p l. W menu strony odnajdź pozycję Pobierz program. Odnajdź na stronie ikonę z oznaczeniem macOS. Zaakceptuj chęć pobrania pliku instalacyjnego. Plik zostanie pobrany. Po zakończeniu pobierania plik instalacyjny przenieś na biurko systemu macOS. Prawą stroną myszy zaznacz ikonę pliku w rozwiniętym menu, wybierz opcję Otwórz. Ponieważ plik został pobrany z internetu i system nie może zweryfikować dewelopera, to jeżeli pobrałeś go ze wskazanej wcześniej strony, wybierz przycisk Otwórz. Rozpocznie się proces instalacji programu webPOS. Zatwierdź, że wszyscy użytkownicy komputera będą mogli korzystać z programu webPOS. Otrzymasz informację o wymaganym miejscu na dysku dla instalacji programu. Zadbaj, aby na dysku była odpowiednia ilość wolnej przestrzeni dyskowej. System poprosi o autoryzację uruchomienia procesu instalacyjnego przez użytkownika z uprawnieniami administracyjnymi w systemie operacyjnym. Właściwy proces instalacji zostanie uruchomiony. Skrypty pakietu instalacyjnego uruchomią niezbędne elementy programu, w tym utworzą bazę danych. Po zakończeniu instalacji zostaniesz poinformowany odpowiednim komunikatem. Aplikacja webPOS dostępna jest wśród aplikacji na macOS lub w Launchpad. Dla własnej wygody stwórz do niej skrót na biurku lub umieść w doku.
Przy pierwszym uruchomieniu programu webPOS musisz podać numer licencji programu, jeżeli ją posiadasz, lub wybrać wersję demonstracyjną. Wersja demonstracyjna jest pełnym funkcjonalnie programem. Jednym z istotnych ograniczeń jest brak możliwości wystawiania dokumentów fiskalnych. Jeżeli masz podłączoną drukarkę fiskalną do komputera, to możesz ją skonfigurować. Podajesz numer I P urządzenia. W przeciwnym wypadku wybierz Pomiń. Ostatnim etapem instalacji i pierwszym pracy z programem webPOS jest zalogowanie się. Jeżeli korzystasz z wersji demonstracyjnej, to nazwa użytkownika to P O S, pisane małymi literami, a hasło to również P O S, pisane małymi literami. Po zakończeniu poprzednich kroków program webPOS jest zainstalowany i gotowy do pracy. Życzymy zadowolenia z korzystania z naszego rozwiązania, a w przypadku pytań jesteśmy do Twojej dyspozycji.